Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Mega Kampanii. Jak dobrze pamiętacie, od poprzedniego, od dwóch odcineczków trwa już bardzo długo wojna z Arabią. Postanowiłem, towarzysze, że już trochę wam to skrócę i jednak przewinę do momentu, kiedy w końcu jestem nad, no przy Kairze. No jak, więc jak sami możecie w sumie zauważyć, jestem przy Kairze. Więc towarzysze, no, podtrzymujemy grę i czekamy po prostu, towarzysze, aż nasze armie, yy, oczywiście przejmą tam władzę. Miejmy nadzieję, towarzysze, że to nie będzie większych trudności z tym. Bardzo mam taką nadzieję, oczywiście. Bo nie chciałbym, e, moi drodzy towarzysze, żeby tutaj jakieś trudności były w tym wszystkim. Bo to już trochę jednak, towarzysze, się naczekałem. Tutaj już trosz-, troszkę nie mam ochoty się bić już z Arabią. Mm, cały czas. No a spokojnie, towarzysze, zaraz wszystko. Mm, wszystko będzie w normie, zaraz sobie zajmiemy Kair i wszystko będzie, no i wszystko będzie w porządku, myślę. Dobra, tylko jak to wszystko właśnie wygląda? Dobra, możemy sobie okrążyć e, Kair moją jednostką konną. Niech oni się tu tak rozjadą strasznie. O właśnie, przepięknie, rozjedźcie się tutaj pięknie, pięknie. Dalej, dalej, zajmijcie Kair, inne wszystkie tutaj stolice zajmijcie. W ogóle ogarnijmy sobie może towarzysze zasoby, albo nie, może zasoby na razie nie. Badanie, bo badanie mamy bardzo malutko. Weźmy sobie te Ahead of Time i chyba tą maszynę liczącą możemy sobie już wziąć, prawda? No nie, ale w sumie niedużo nam zostało, więc sobie weźmy. Weźmy sobie oczywiście kolejną doktrynkę i myślę, że na pewno artylerię sobie weźmiemy, bo artylerię na pewno będę chciał później sobie tak czy siak brać. Okej, towarzysze, Kair już zaraz sobie zajmiemy. Oj, coś mi tu wyskoczyło, ale to nic ważnego. Dobrze, towarzysze, zaraz naprawię ten błąd. Dobrze, towarzysze, witajcie po tym krótkim cięciu. Nie mam żadnego, towarzysze, pojęcia, czemu mi wywaliło grę. Nie wiem, jakiś błąd mi wyskoczył dziwny, nie mam pojęcia, co tam się stało w ogóle. Jakieś bardzo dziwne rzeczy się tam podziały. No ale mniejsza z tym. Kontynuujmy sobie, towarzysze, naszą rozgrywkę. Yy, oczywiście musimy teraz okrążyć sobie stolicę, żebyśmy mieli bardzo łatwy dostęp do... po prostu do <clears throat> zniszczenia jej. Że to w miarę oczywiste będzie. Właśnie owiniemy sobie ją tak dookoła. O, pięknie, jak tam wygląda. O, ładnie się to rozdzielają nasze jednostki, już widzę. Ładnie się już rozdzielają tam przy Kairze i tam innych jednostkach. Yy, tutaj widzę, że wy możecie sobie ich przyblokować, a wy sobie wejdziecie tutaj, przyblokujecie tam calutką armię. E, o właśnie, teraz nie powinno być jakiegoś żadnego błędu, mam nadzieję. Tutaj sobie wszystko odetniemy, żeby nie było żadnego dostępu. I myślę, że już sobie zaczniemy powoli, towarzysze, zjadać. O, już nawet zdobyliśmy sobie Kair, więc czego my jeszcze potrzebujemy, towarzysze, żeby zdobyć sobie mm, Arabię? Czego potrzebujemy? Mam nadzieję, że nie przynieśli... Jezu, przynieśli stolicę tutaj. Przynieśli tutaj stolicę, to jest jakiś bezsens.
Dobrze, dobrze. A chociaż mam nadzieję, że nie będzie trzeba. Może po prostu to, że jak się rozlejemy po calutkim kraiku, to może wpadną im te punkciki w miarę szybko. Miejmy taką nadzieję. Hmm. Tutaj chyba było sporo armii, mi się wydaje, prawda? Hmm. No ogólnie jednostek to widzę, że już chyba mało im zostało. Nie aż tak dużo. No to widzę, że nasze armiki się rozlewają. Tutaj wy możecie iść w sumie wspomóc tam. Żeby nie było. O, tutaj już te tereny już będą należały do nas sobie bardzo ładnie. E, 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 towarzysze, co my możemy tu porobić? No, musielibyśmy przygotować sobie jakiś desancik, to na pewno. W ogóle znowu mi się technologie wybadały. Szybko. No, w sumie, gdzie ja bym musiał startować, żeby sobie tam dojść? Musiałbym gdzieś tutaj, myślę, wylądować sobie. Więc towarzysze, sobie przygotujmy już nasze jednostki. Hmm, przygotujmy sobie też nasze stateczki. Gdzie mamy nasze stateczki, stateczki, stateczki? No tutaj powinien być ten obraz właśnie. Więc tak, weźmiemy sobie tą armię, wybieramy tą. Znaczy no, te pancerniki miałem na myśli, rzecz jasna. Tak, wy na pewno wspieracie stąd, stąd i stąd. O właśnie. I chyba powinno być wtedy ok. Tutaj są, widzę, porty, więc będzie tym lepiej. Teraz wybieramy sobie armię. I chcemy te pięć jednostek <clears throat> zrobić desant. Stąd, yy, stąd myślę na ten porcik zrobimy. Więc wy się przygotujcie już. Hmm, Zadanie nie została przydzielona do rozkazu. No to zaraz ją przydzielimy. A nie, bo tu jeszcze, no tak, tu są jeszcze te jednostki. Yy, to w tym wypadku weźmiemy sobie te dziesięć jednostek. No, dziesięć? Możemy, możemy wziąć sobie te dziesięć jednostek. Odtąd do tego porciku chcemy robić desant oczywiście. Tutaj usuwamy i przydzielamy armię. Teraz będziemy musieli poczekać siedemdziesiąt dni, ale my sobie poczekamy spokojnie. Jakiś tutaj nie ma Morze Arabskie. A, już widzę, bo muszę zachować te niektóre porciki. Dobrze, więc weźmiemy sobie, sumuję tutaj, więc wy ochraniacie to, to, to. O, właśnie. Później będzie chyba to i to i powinno wystarczyć. I jeszcze właśnie wy. Macie, ale wy nie macie. Więc wy będziecie chronić to i to i to. No właśnie, chyba teraz powinno wystarczyć, nieprawdaż? Yy, mało informacji mamy. Yy, dziwne. Przyjdzie więcej flot do skrzydeł powietrznych, do misji. Okej, okej, tak, tak, tak. A widzę, że tutaj calutką Arabię już sobie mijemy. Jak tam z surowcami tam jest na tych terenach. To jeszcze, że nie wiem, czemu tak mało terenów tu jest.
<laughs> Czego, czy, o czym mamy tu małych informacji? O Morzu Arabskim. W ogóle bardzo mało informacji tu mamy. Musimy tutaj ten obraz floty sobie wziąć. No właśnie. Może inaczej. Patrol weźmiemy sobie. O. Idźcie tam teraz. No teraz jak wezmę sobie patrol, chyba powinno być dużo lepiej, nieprawdaż? Tak, tylko my chcemy o tych wszystkich. Czyli my chcemy... O, właśnie. Teraz ochrona tego to będzie już dobry punkt. I jak to tu jeszcze potrzebujemy? Wschodnia cieśnina indyjska. I jeszcze to, e, cieśnina Malakka. Hmm. Gdzie my to wszystko mamy? E, tutaj jest ta, ten wschodni Ocean Indyjski i... A, cieśnina Malakka mamy. Hmm, faktycznie mamy wszystko tutaj. A to dlaczego aż tutaj? Po co my musimy w ogóle to znać tego położenia? Nie rozumiem trochę. No, weźmiemy sobie to odznaczymy. <laughs> Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem czemu tak musi być. Ale może weźmiemy sobie te cztery jednostki, wywalimy. Cztery jednostki tu przydzielimy sobie do tego. Czy oni zaczną tutaj coś? Nie. Ale podzielimy sobie to na dwa. A nie, widzę, że tutaj mógłbym to podzielić na dwa i wtedy połowę. Dodamy nową. I tu wam przydzielimy patrol. Wybierz. Będzie patrol. Tak, to, to i to. Coś jeszcze mamy tutaj. Do tego porciku może. Czy oni tu idą do tego porciku? Nie, oni nie są w tym forcie. Dlaczego oni mi tu pokazują, że oni są w tym forcie? Płyńcie tutaj, halo, halo. O. O właśnie, idźcie tutaj. Bo wy musicie mi tu ochraniać te obszary właśnie. O, i teraz wy musicie mi ochraniać, co musicie ochraniać? Eskortować. Ale wy nie możecie tutaj z tego co widzę. A nie, możecie. To wy byście tutaj ochraniali wtedy. Dobrze myślę? Kurczę, nie wiem, zawsze miałem z tymi desantami właśnie problem, towarzysze. To zawsze jakoś głupio działało. Ja tego nie rozumiałem. O, tu jest dobrze. I tu też jest dobrze. To tutaj usuń to, to, to. To usuwamy sobie. My patrol bierzemy właśnie tam.
Hmm, kurczę, Jezu, jak to mnie wkurza trochę. O, idźcie tam. Płyniecie tam teraz. Hmm, w ogóle czy ja, ja mogę to jakoś podzielić na dwa? To się jakoś da w ogóle podzielić na dwa? To jest moje właśnie duże pytanie również. Na połowę, o. Wybrali tą, o, słuchajcie. Gdybyśmy wybrali właśnie teraz... Nie, nie chcę tego. Mlakka i wschodni indyjski tutaj ten. Teraz by to miało jak, jakąś szansę w ogóle bytu. <laughs> My możemy też tu wyżej. Czemu nie moglibyśmy tu wyżej przecież e, zdesantować się? Weźmy tak. I weźmy na przykład tutaj najwyższą tą Zatoka Belgańska. Belgańska, gdzie ona jest? Tu jest ta Zatoka Belgańska, ale tu chyba to wszystko jest, prawda? Raz, dwa, trzy. Okej. Weźmiemy sobie tą. Gdzie tam? Kurczę, ja to normalnie mnie irytuje, słuchajcie, towarzysze. Nie wiem, jak tu się robi desanty. Naprawdę, i to... No i chciałbym wziąć to. Czemu mi tego nie bierzecie? Żebym mógł się tu fajnie desantować. Proszę mi się tutaj... Nie no, dajcie mi coś nowego, bo ja nie wytrzymam. No, słuchajcie. Nie wytrzymam. Czemu wy tam nie idziecie na patrol? Mówimy o tym rejonie. No to przypiszcie go ich tutaj. No. <clears throat> I teraz patrol. O właśnie, zamówimy o tym rejonie. No to właśnie macie się dowiedzieć. Mm, za duża widoczność. Okręty podwodne. Mm. Może eskorta? Może to zadziała? Nie no, towarzysze, no to jest naprawdę coś niesłychanego. Mamy tutaj coś, żeby do portów mieć jakiś dostęp? Dostęp wojskowy. Eskorta, to, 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 nie agresję, bla, bla, bla. Nie no, nie ma, towarzysze. Nie ma tu nic. Wydajność ileś tam procent. Aha, no i dlaczego wy tutaj płyniecie?
Nie da. Zróbmy to, towarzysze, jeszcze raz, bo to nie ma co. Weźmy sobie tą całą armię. Znaczy no, tą flotę. Chodźcie tutaj wszyscy. Niech dopłynie jeszcze ten jeden stateczek. No właśnie, już dopływa, widzę ładnie. Łączmy to, towarzysze, bo to nie ma co. Weźmiemy sobie jakiegoś gostka. I teraz tak, Oskar, e, eskorta konwoju, więc widzicie tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I teraz powinno być wszystko git. Mamy trzydzieści procent dominacji. Musimy poczekać chyba na stateczki. Mam takie wrażenie. <clears throat> Bo ile to jest? Faktycznie trzydzieści procent. A jak wyślemy samoloty? Hmm, tutaj mamy jakieś samolociki. No ale to chyba tak nie działa, towarzysze. A jak tam nasze stateczki się robią? Pokażcie mi właśnie, jak te stateczki się one robią. Pokażcie. Ja bym chciał, żeby to wszystko szło tutaj. I kiedy mi się to zrobi? W ogóle róbcie mi okręty podwodne, bo okręty podwodne będą mi się najszybciej robić. I to będzie dwudziestego piątego, trzydziestego dziewiątego. Wy też będziecie robić okręty podwodne. No to będzie po pięćset sztuk. Ok. I to się już widzę zaczyna ładnie robić. Więc jedenastego listo-, e, tak, listopada powinniśmy mieć e, pierwszy podwodny okręt. Przy okazji, jak tam nasza naprawa? Jakoś to wolno idzie, powiem wam. A to może dlatego, że oni to w sumie sami niszczą. <clears throat> Mm, jak tu idzie to, to gdzie tu jest? Produkcja, o. Już się zrobił jakiś, widzę, pierwszy stateczek. Chyba, czy nie? Bo ile to wszystko wynosi? trzydzieści procent. Możecie mi dać tutaj dostęp jakiś? Jakikolwiek? Mhm. I teraz, czy to się zwiększy? <laughs> Proszę Jezu, powiem wam, to jest naprawdę takie pierdzielenie się, jak ja nigdy nie lubiłem desantów. O, na przykład wy. <clears throat> Wezmę was tutaj i wy też sobie tu idźcie. Ile byście tu mieli razem? trzydzieści kropka cztery. A tutaj jakieś dwa inne. Na nich oni tam płyną. Niech te stateczki sobie tam płyną.
Aha, Arabia tutaj, dobra. Wy się tym zajmijcie tam. Tam jakaś jedna prowincja sobie chodzi. Yy, I właśnie, te... Te ile? Te dwie. Tu widzę, że zaraz dopłyną nawet. trzydzieści jeden procent towarzyszy, jak my normalnie będziemy to robić kilkanaście chyba tych, więc... Wiecie co, ja myślę, że w następnym odcinku ten odcineczek będzie krótszy, no ale w następnym odcineczku zaczniemy sobie kolejnym atakiem na Arabię. A jak na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcineczka. Na razie, cześć!